Dzień dobry. Mamy przyjemność dzisiaj gościć pana Jana Ślęzaka, inżyniera, który pisze książki. I przeprowadzę dzisiaj z nim wywiad. Czemu zaczął pan pisać?
No, zacząłem pisać dlatego, że odczułem taką potrzebę i znalazłem w sobie odrobinę talentu, bo do pisania to jest najbardziej potrzebne.
Zauważyłam, że pana twórczość porusza bardzo poważne tematyki, co sprawiło, że zdecydował się pan na takie ciężkie tematy w pańskich książkach.
No, można powiedzieć jednym słowem życie. Dość bogata historia, która za mną jest w tej chwili. Wielość wydarzeń i to bardzo ważnych, które w naszym kraju miały miejsce. To wręcz przytłacza i przymusza do podejmowania. No nie znaczy to, że i bajka mi się nie zdarzyła, której tu akurat nie ma, ale dla wnucząt napisałem bajkę.
Jaka jest pana ulubiona książka, którą pan napisał?
O, wszystkie. <laughs> Powiedzmy te dwie ostatnie, które napisałem, dotyczące wspomnień rodzinnych, czyli Osadnicy i Pożegnanie z Galicją.
Dlaczego zdecydował się pan przekazać te wszystkie książki dla naszej szkoły?
Gdybym chciał powiedzieć dyplomatycznie, to bym musiał wymyśleć coś bardzo takiego przyjemnego. Ale po prostu moje regały nie wytrzymują już i nie ma na nich miejsca. A wczoraj przyszła nowa książka w ilości 500 stron i trzeba ją gdzieś włożyć. A ponadto jeszcze może coś, co związane jest z moimi książkami tylko, zostawienie po sobie śladu jakiegokolwiek dla potomnych, no to jest chyba najlepszy sposób książkę zostawić. Kiedyś to była tylko papierowa, w tej chwili książka zostaje również w chmurze informatycznej i jest nie do zniszczenia. Tak samo jak ludzka pamięć.
Chcielibyśmy panu bardzo wszyscy podziękować za tą darowiznę dla naszej szkoły, ponieważ teraz uczniowie będą się mogli rozwijać, poszerzając swoją wiedzę dzięki czytaniu pańskich książek.
Oby tak było. <laughs> To byłaby wielka satysfakcja dla mnie.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy wywiad.
Dziękuję serdecznie.
Do widzenia.
Amen. Do widzenia.